Pobłogosław mnie, Ojcze.
Niech Pan będzie w sercu Twoim i na Twoich ustach, abyś godnie głosił Jego Ewangelię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Alleluja, alleluja. Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo i jak ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste, niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. W dzisiejszej Ewangelii jest mowa o dualizmie. Do świątyni przychodzi człowiek pobożny, faryzeusz, który jest związany z Bogiem. Stara się dobrze żyć, pości, modli się, dzieli się swoimi dobrami, nie jest zdziercą, nie chodzi do domów publicznych. Do tego potrafi dostrzec, że jest po prostu dobrym człowiekiem. I co się okazuje? Że on nie wychodzi usprawiedliwiony. Dlaczego? Ponieważ zabrakło mu jednego. Czego mu zabrakło? Zabrakło mu pokory.
Bóg nie kocha bowiem za coś. Na Jego miłość nie trzeba zasługiwać. I tą drugą osobą, która przychodzi do świątyni, jest celnik. W jego postawie widać zupełnie inną logikę. Człowiek ten wie, że zbawienie jest darem Bożym, niczym niezasłużonym, udzielonym ze względu na Boże miłosierdzie. Miłość człowieka ma być więc odpowiedzią na miłość Boga. Zdobądźmy się na pokorę wobec Boga. Nie przechwalajmy się tym, co dokonaliśmy. Niech wzrasta nasza pokora. A sprawdzianem tego, czy rzeczywiście żyjemy Ewangelią, niech będzie to, jak dzisiaj potraktujemy naszą żonę, naszego męża, sąsiada, przyjaciela, przełożonego w pracy, przełożonego w kościele, czy w końcu kolegę, znajomego, którego specjalnie nie lubimy. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Amen.